Zobacz, Alfa Romeo, pamiętasz tą zatartą?
No właśnie pamiętam ją.
No to poskładaliśmy ją, odpaliliśmy. I co, mamy auto jeżdżące. Silniczek nam ładnie, fajnie pracuje. Co nam zostało? Została nam tylko taka obsługa do pokończenia. Parę osłon i takich e, dupereli. Tutaj pan sobie zażyczył takie, miał nietypowe życzenie od nas, żeby założyć mu dodatkowy czujnik ciśnienia oleju.
U, czyli chce się nauczyć na błędach.
E, troszkę chyba tak, nie? Czyli zamówiliśmy sobie tam taki sterowniczek z wyświetlaczem do środka, dodatkowy czujniczek, trójnik.
U, to takie ten, z wyświetlaczem dodatkowym?
E, słuchaj, e, dwie stówy zestaw na Allegro kosztuje i trójniczek siedemdziesiąt złotych to naprawdę, e, naprawdę wyjątkowo tanie, nie?
Hmm. A, no myślałem, że to jakieś...
E, no ale okej, miał takie fajne życzenie, no to mu je spełnimy, nie?
No okej.
Czemu nie?
Ale co, co, co z tym silnikiem w końcu było? Bo on był, jak ostatnio go widziałem, to on był w częściach.
I on tam dalej leży sobie w częściach, bo to już tak naprawdę, <laughs> no.
Aha, <laughs> czyli to jest inny silnik.
Tak, tamten się nie nadawał, przecież tamten był tak zatarty, cały był w tych opiłkach, wszystkie kanały były pozatykane, bo to się tam zmieniło grubo i potężnie, także według mnie to jedyne, co można z nim zrobić, to go przetopić po prostu i tak, i odzyskać metal, bo na pewno nic więcej.
Mhm. Na żyletki.
Nie, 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 nie podejmowaliśmy się nawet próby żadnej e, naprawy. Dostaliśmy drugi silnik, rozebraliśmy go w drobny mak, co mieliśmy ogarnąć, to ogarnęliśmy, powymienialiśmy to, co mieliśmy powymieniać, czyli panewki. Z oryginału oczywiście się okazało, że są.
Mhm. O, czyli dało się znaleźć.
Tak. Wiele rzeczy tam było z zagranicy, bo pan sobie sam zamawiał, bo były ciężkie do znalezienia, nie? W Polsce na przykład nie ma, ale we Włoszech gdzieś były, no, poznajdowane, pozakładaliśmy. I wiesz, teraz tak, przed podskładaniem pomierzyliśmy sobie jeszcze oczywiście to wszystko, nie? I na tych panewkach oryginalnych jest ok, nie? Jeśli chodzi o luzy, pasowanie, to jak najbardziej jest wszystko w porządku. Poskładaliśmy, odpaliliśmy, pracuje cichusieńko. W porządku.
Miło ją zobaczyć <laughs> w ogóle z silnikiem, nie?
Jeżdżącą, prawda? No, bo powiem Ci, że bardzo fajne auto w odróżnieniu od takiej grupy niemieckiej, bo w środku,
Ja tak... No nie, no widać.
w środku, czekaj, folię Ci pozdejmuję. Bardzo ładne wnętrze ma, nie?
Śliczne.
Kierownicę zobacz, jaką ma kozacką.
Ale ona o, o taka wychodziła, czy to ktoś sobie pozmieniał?
Nie, nie wiem, Rafał, nie, nie odpowiem Ci na to pytanie, bo nie znam na tyle historii akurat tego modelu, żeby Ci odpowiedzieć.
Ty, bo... I ile ona ma lat? Z dwadzieścia?
Jest dwa tysiące dziesiąty rok.
To piętnaście. To nie wstyd tak jeździć.
Tak, gdzieś.
Ładne auto. To jest ogólnie ładne auto.
Bardzo fajnie się jeździ. Silniczek jest jeden pięć T B I. Yy,
jeden pięć T D I?
Przepraszam cię, jeden siedemdziesiąt pięć T B I.
T B I. To się zgadza. Tak, no to tak.
Turbobenzina.
Turbo benzin, no.
Turbobenzina.
Jest, no to, to taki zachwalany silnik ogólnie.
I powiem ci, że tak, wrzucimy sobie jeszcze tutaj nowe świece, to chcesz, później się przejedziemy, bo naprawdę to ładnie, ładnie jeździ, nie?
No pewnie, że tak. A ile to ma koni?
Pytanie za sto punktów, nie?
Aha, czyli nie wiadomo.
W okolicach dwustu. Przed, przed.
Hmm.
Jak chcesz, to pójdziemy, sprawdzimy sobie ze zlecenia, ale nie powiem ci, nie, nie mam głowy, nie? Ale takie niuanse, zobacz.
Spryskiwacze oddzielne na każdą lampę?
Na każdą lampę, nie? Wiesz, że to taki mały yy, Chiron.
Yy, tak, tak, no tak.
Tylko jednej brakuje.
Jednej lampy nie ma, <laughs> dokładnie.
No.
Ale nie, ja zawsze lubiłem sto pięćdziesiąt dziewięć. W ogóle Alfę lubiłem.
Ale bardzo, bardzo ładne auto, nie?
E,
Nie oszukujmy się.
ładne. Ładne, no.
Środek i ta konsola środkowa z tymi zegarami, gdzie tam masz ciśnienie do ładowania, temperaturę, yy, temperaturę silnika, ciśnienie do ładowania. I co na trzecim mamy, bo już nawet nie pamiętam. Poziom paliwa.
O, no to też miło mieć. Fajnie, mhm. fajnie.
Poziom paliwa można by było wyrzucić i wstawić ciśnienie oleju.
<laughs> Powinno się nawet chyba, nie? Tak by było najlepiej.
Tak, chociaż wiesz, tutaj, tutaj jeszcze w przeciwieństwie do Mercedesa to jest yy, czujnik ciśnienia oleju tak naprawdę, nie?
Mhm.
<clears throat> Bo w Mercedesie nie ma już od dawna, nie?
Ale wcale?
W ogóle. W ogóle od tam dwutysięcznego któregoś roku Mercedes odszedł od czujników i powiedział, że skoro jest olej, to musi być ciśnienie oleju, nie? No i nawet wiesz, nie masz tego ciśnienia oleju i nie wiesz o tym, bo żadna lampka ci się nie zaświeci.
No nie, no to, ale to jest głupota. W sensie, no takie czujniki na etapie montażu one nie kosztują dużo.
E, tak, no, na, znaczy nie jest e, tak, nie, nie jest to jakieś takie normalne rozwiązanie, ale tak jak na przykład masz w grupie Volkswagena tą dynamiczną kontrolę ciśnienia oleju, że na przykład powyżej dwóch tysięcy obrotów na minutę e, mierzy ci ciśnienie oleju, to wiesz, jak klienci niektórzy to odbierają?
Mhm.
Że do dwóch tysięcy nie mierzy, powyżej dwóch tysięcy zaczyna się pomiar, no i wtedy wyrzuca ci lampkę, że nie ma ciśnienia oleju, nie? I oni sobie myślą, że jak jedziesz do dwóch tysięcy, to jest ciśnienie oleju. No i mamy takich klientów na przykład, którzy przyjeżdżają ci z tym obróconym ołówkiem, bo jeszcze gdzieś tam próbują kawałek jechać i oni mówią, proszę pana, jechałem tak do dwóch tysięcy, powinno być ok, bo wtedy się lampka nie zapala, no.
No. Powinno być okej.
I wtedy jest ciśnienie oleju. No naprawdę. Piękna, piękna fura ogólnie.
O, jaki fotel!
No.
Ej, jaki kubełek! Ej, no fotel y, wyjątkowo dobrze trzyma.
Coś nam ona kangurzyła ostatnio, jak jeździliśmy do dwóch tysięcy. Zobaczymy.
Powiem Ci, że to jeździ całkiem przyzwoicie jak na taką furkę. To naprawdę z taką...
Ej, nie no, czuć.
No.
Ile ona waży?
Nie wiem, musielibyśmy jakieś dane katalogowe sprawdzić, ale na pewno w okolicach tysiąca dwustu kilogramów.
No, jakoś tak, tak bym powiedział.
Wrócimy sobie, to posprawdzamy sobie, jaką ma moc, jaką ma wagę. Ale powiem Ci, że już takie auto jest dosyć, na, naprawdę przyjemnie się tym jeździ, nie?
Nie, przy-, przyjemnie, no. Ale w ogóle, w si-, no.
No, takie...
To jest plus tego auta, że ono jest dość lekkie i te przyspieszenie mocniej czuć. Jak auto jest cięższe, to tego przyspieszenia aż tak się nie odczuwa.
No ale to... Nie, no to to jest akurat fizyka, nie?
Tak, tak, tak.
No, tak, bo przyspieszenie jest przecież wprost proporcjonalnie uzależnione od masy, nie?
Ale nie, nawet jak auto jest y, ciężkie, ma tam, wiesz, kilo konie mocy już.
A, mówisz o tym, że auto jest duże, ciężkie, ale ma dużo mocy, nie?
W, w, w odczuciach, nie?
Okej, no odczu-, odczucie tak, tak, jak postawisz Q siedem i będzie miała czterysta koni, a tak, a postawisz takie małe...
W odczuciach, no to tego nie czujesz. A tutaj, wiesz, Alfa dwieście koni jakieś powiedzmy i banan na twarzy, że to tak fajnie jedzie i tak dalej.
Bo tutaj się nie spodziewasz tego, nie?
Y, no tak, no.
A od Q siedem liczysz i chciałbyś, żeby ona naprawdę robiła takie wrażenie, nie?
No tak. Tam już wymagasz.
A okazuje się, że tam nie, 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 nie odczuwasz tego wrażenia tak mocno, a tutaj jest takie małe, niepozorne, nie? Wsiadasz do niego i ono zaczyna robić robotę, nie?
To wnętrze takie ten.
Ładne, no właśnie, właśnie o to chodzi, że te włoskie auto jest w środku ładne, nie?
Fajne te zegarki ustawione tak wśród.
No radio to wiesz, radio to jest do wyrzucenia, bo jest jakieś tam troszkę poniszczone, a jeśli chodzi tutaj o te wyświetlacze, kratki, tu, no tych guzików nie masz,
Yy... Nie, o to, o to jest zajebiste. To jest przepiękne.
guzików nie masz Bóg wie ile i naprawdę jest fajna furka.
Yy, No i guziki masz tam, wiesz, pod palcem wskazującym powiedzmy, nie?
Tak.
Że jak jedziesz, to w tej pozycji idealnie.
Tak.
I fotel jest taki zbity. Nie jest taki kanapowiec, nie? To jest wyścigówka jakaś mała.
Nie, no. No ogólnie jest taka mocno sztywna.
No. Idzie. Idzie. Fajne auto.
Tak, mamy czwarty bieg i sobie
Nie, ale nawet tam powyżej tych yy, czterech i pół, nie? Czuć, że to jedzie, nie, nie, nie zapycha się.
Tak, jeszcze ciągnie. Ciągnie jeszcze, dokładnie.
No nie dziwię się, że klient walczył o to auto.
Mhm.
Fajne.
Fajne.
Do pełni szczęścia trzeba tylko, żeby to było coupé.
No, to ładnie by wyglądało, no.
Ładne, no.
Ładne, ładne.